Jeżeli do polskiej szkoły chodzą Ukraińcy, to w szkole rozmawiamy tylko po polsku. Jak nie znasz polskich słów, to milczysz, aż się nauczysz. Otóż tu jest Ukraina. Ukraina wpłaca Hunterowi 50 kafli, potem Hunter odpala ojcu 50 kafli, a teraz ojciec przekazuje pieniądze, ale już nie swoje i broń nie swoją, tylko amerykańską na Ukrainę.
Wojciech Cejrowski to jedna z najbardziej rozpoznawalnych i jednocześnie najbardziej kontrowersyjnych postaci polskiej debaty publicznej. Znany podróżnik, publicysta i komentator polityczny od lat buduje swój wizerunek człowieka, który mówi wprost, bez filtrów i bez poprawności politycznej. Jego wypowiedzi regularnie wywołują skrajne emocje, od entuzjazmu zwolenników po ostrą krytykę przeciwników. Szczególnie dużo kontrowersji wzbudzają jego komentarze dotyczące Ukrainy, wojny, migracji oraz relacji polsko-ukraińskich. W jednym ze swoich programów Cejrowski odniósł się do sytuacji w polskich szkołach, przytaczając obrazek, który pokazuje głębszy problem kulturowy i społeczny. To, co dla jednych było zwykłym regulaminem szkolnym, dla niego stało się punktem wyjścia do bardzo ostrej diagnozy. Zobaczmy fragment, który rozpalił internet do czerwoności.
Dostałem od kogoś, pani Katarzyna przysłała taki obrazek, zdjęcie z jakiejś szkoły, w gazetce szkolnej na ścianie wywieszono zasady zachowania dla Ukraińców. Pozytywne, że w polskiej szkole napisali coś takiego. W szkole staraj się rozmawiać po polsku. Powinno być to potraktowane ostrzej. Jeżeli do polskiej szkoły chodzą Ukraińcy, to w szkole rozmawiamy tylko po polsku. Jak nie znasz polskich słów, to milczysz, aż się nauczysz. To bardzo przyspiesza naukę języków obcych. Punkt drugi. Odnoś się z szacunkiem do swoich rówieśników. Czemu to w ogóle trzeba było wpisać w regulaminie szkoły podstawowej, sądząc po obrazkach? Znaczy, że oni się nie odnoszą z szacunkiem do swoich rówieśników i to wiemy, że na Ukrainie jest ostro i że tam z grzecznością są na innym poziomie niż u nas. Stosunki wzajemne. Punkt trzeci. Zakazuje się wychwalania Bandery. To powinien być punkt pierwszy przed tym językiem polskim, że w dowolnym języku zachwala się wychwalania Bandery i dodatkowo jeszcze powinny być kary. Spożywaj swoje jedzenie i picie, tu jest napisane. I chodziło chyba o słowo swoje. A że musieli <laughs> wpisać taki punkt, to znaczy, że oni spożywali nie swoje jedzenie i picie. I punkt ostatni, cudowny. Używaj tylko własnych przyborów szkolnych. Może rodzice są bardzo roszczeniowi, to wszyscy doświadczamy tego, że w przychodni jak się spotykamy, że Ukrainiec, matka Ukrainka z dzieckiem wali bez kolejki, a my tu Ukraińcy, my tu bez kolejki, my bez płacenia.
No to żeśmy tego doświadczyli. Dzieci przenoszą kulturę od swoich rodziców. No i teraz używają cudzych ołówków widocznie w szkole. Jeżeli musieli to wpisać w takim krótkim planiku, to znaczy, że to zjawisko powszechne.
W innej części swojego programu Wojciech Cejrowski przenosi ciężar dyskusji z polskich szkół na międzynarodową scenę polityczną. Tym razem na celowniku znalazła się Ukraina oraz rodzina byłego prezydenta Stanów Zjednoczonych. Cejrowski bez ogródek opisuje historię Huntera Bidena, syna Joe Bidena, który w czasie, gdy jego ojciec był prezydentem Stanów Zjednoczonych, otrzymywał ogromne pieniądze od ukraińskiej spółki energetycznej.
Hunter Biden, ćpun, dziwkarz, ogólnie człowiek z wielkimi kłopotami, któremu współczujemy i pijak i tak dalej, syn Bidena. Był zatrudniony na Ukrainie w czasach, kiedy jego tatuś był wiceprezydentem. Był zatrudniony w wielkiej firmie zajmującej się gazem i ropą i dostawał 50 tysięcy dolarów miesięcznie. Za co? Kiedy go zapytano, powiedział, że on nie wie za co, bo on się nie zna na ropie ani na niczym. Dziennikarz go zapytał i to lewicowy. Mówi, to może dlatego, że pański tata był wtedy wiceprezydentem, to może dlatego panu dawali 50 tysięcy. Biden mówi, no może rzeczywiście nazwisko miało jakieś znaczenie, no nie wiem, ale
Tam kto by takie rzeczy powiązał? Co to ma w ogóle wspólnego, że on tam był synem, no.
ja powiążę. Ja powiążę. I uwaga, Hunter dostaje 50 kafli z Ukrainy.
<laughs>
W tym samym czasie Hunter wynajmuje dom od swojego tatusia za 50 tysięcy dolarów miesięcznie. W tym domu znaleziono tajne dokumenty, o których nie możemy się dowiedzieć, czy przypadkiem nie dotyczyły Ukrainy. I teraz Biden, trzeci element tej układanki, podążamy za pieniędzmi. Biden pompuje broń i dolary w Ukrainę. Przygotowałem teraz dla pana obrazek. Otóż tu jest Ukraina. Ukraina wpłaca Hunterowi 50 kafli, potem Hunter odpala ojcu 50 kafli, a teraz ojciec przekazuje pieniądze, ale już nie swoje i broń nie swoją, tylko amerykańską, na Ukrainę. Prokurator, który robił śledztwo w tejże firmie, został zwolniony dlatego, że Biden kazał go zwolnić. I chwalił się tym w czasie kampanii wyborczej.
No właśnie, bo <laughs>
Otóż Biden powiedział, chłopaki, jeszcze na lotnisku będę siedział kilka godzin w samolocie i poczekam na was. Jak mi przyniesiecie kwity, że zwolniliście tego prokuratora, to ja wtedy uwolnię miliard dolarów w prezencie od Obamy.
no to się nazywa wielka polityka.
Czyli chwalił się, że szantażował Ukrainę za pomocą łapówki w wysokości miliarda dolarów państwowych, żeby oni zwolnili jakiegoś jednego prokuratora, który robi śledztwie w firmie zatrudniającej jego synka Huntera.
<laughs>
O!
Następnie pragniemy Państwu przedstawić fragment z ostrej wypowiedzi Marka Jakubiaka w Republice. Jego wypowiedź to frontalny atak na Donalda Tuska, Unię Europejską oraz mechanizmy, które stoją za dzisiejszą polityką Polski. Jakubiak zarzuca Tuskowi całkowitą niespójność, zmienność narracji i świadome wprowadzanie opinii publicznej w błąd. Szczególnie mocno wybrzmiewa wątek praworządności.
Nie można niestety wykluczać żadnego scenariusza, biorąc pod uwagę dotychczasowe.
Dobra, skończmy, proszę państwa, z tymi bredniami, bo to już człowieka zaczynają diabli brać. No przecież ten człowiek jeszcze niedawno mówił, że on jest najbardziej proamerykańskim politykiem, no.
Po prostu no, nie idzie go słuchać, no. Spokojnie oczywiście, <laughs> dlatego że człowiek, który ma chociaż trochę wiedzy takiej politologicznej polskiej, to widzi, jaka konfabulacja idzie po drugiej stronie. Po prostu codziennie co innego. To jest specjalne mieszanie wody, żeby tak było, wiecie państwo, trochę ta woda taka brudnawa, żeby łatwiej mu było pływać w tym wszystkim. I to mnie naprawdę, naprawdę bardzo przeraża, dlatego że jeszcze pół roku temu nie spodziewaliśmy się, że mamy tak proamerykańskiego polityka, który
<laughs> On chyba się sam nie spodziewał.
przed chwilą powiedział, że już im nie jest. No, ja powiem państwu, że jeżeli chodzi o tą praworządność, bo uderzył z tego dzwonu, no to proszę państwa, Polska była cały czas karana, głodzona wręcz nawet w okresie COVID-u, takiej najbardziej wrażliwej działalności wtedy gospodarki, nastawionej na wrażliwość. Polacy to wszystko znieśli i my od Unii Europejskiej nie dostaliśmy żadnej pomocy, tylko kary, kary, kary za to, że Polsce nie ma praworządności.
Nie, no to wtórne po to, żeby właśnie pomóc Donaldowi Tuskowi zdobyć władzę.
Po czym te pieniądze zostały skonsumowane przez Europę, dlatego ich nie ma dzisiaj, dlatego my nie mamy KPO, które powinno być 2,5 roku temu, bo tych pieniędzy po prostu zwyczajnie nie ma. I w sytuacji takiej, kiedy Polska zmienia rząd za pomocą koalicji, bo nikt Tuska nie wybrał, to koalicja wybrała Tuska, to jest zupełnie inne podejście.
Nie, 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 nie. Tam się Tusk wybrał sam, a inni tylko i wyłącznie potwierdzili ten jego wybór.
To pan redaktor mówi o tym, czy mamy koalicjantów inteligentnych, czy głupich.
No ale odpowiedź jest chyba oczywista.
Natomiast prawda jest taka, proszę państwa, że Unia Europejska natychmiast po zmianie władzy uznała, że już jest praworządność. Nic się nie stało ustawodawczego, tak, nic żeśmy nie przegłosowali, nic się nie zmieniło, ale już jest praworządność. I teraz powiem to, co jest dla mnie szczególnie przykre, że Niemcy są już na tyle bezczelni, że oni za to płacą zwyczajnie. Oni już to nie jest tak, że oni pochwalą, tam po plecach poklepią, bo w sumie to o to chodzi. Nie. 3 dni temu dostała Gersdorf, pani prezes Sądu Najwyższego, dostała 10 tysięcy euro nagrody za wprowadzanie praworządności w Polsce. To pytam się, za co?
I kto? Jeżeli Niemcy płacą taką, umówmy się, niezbyt wysoką nagrodę nawet, to traktuję to chyba w jaskrawy sposób, jak traktują oni z kolei panią Gersdorf, dostaje nagrodę za wprowadzanie praworządności, no to proszę państwa, muszą być zadowoleni, skoro nagradzają, tak? No to czyli zlecali czy nie zlecali, skoro płacą za to? No ja po prostu...
Zaraz, zaraz, pani Gersdorf to jest przypadkiem ta pani, która była kiedyś prezesem Sądu Najwyższego.
Ta ze świeczkami chodziła, ale przez przypadek przyświecała sobie.
To nie, o nie, ona nie chodziła, ona stała.
Ta.
A to zmienia postać rzeczy.
Ona stała, przyświecała. Były świeczki, nie było świeczek.
No.
Natomiast prawda jest taka, proszę państwa, że i tak minister spraw zagranicznych Radosław Sikorski dostał nagrodę 40 tysięcy euro za walkę, chyba to było coś też o praworządności. Tusk dostawał medale, nie wiem, czy gratyfikacje szły za tym, czy nie. No po prostu to jest tak jaskrawe i tak czytelne, że ja się dziwię, że 30% społeczeństwa tego nie widzi, bo nie chce widzieć. No.
Tak jest.
Dzisiaj piąta kolumna działa i ta piąta kolumna jest bardzo sprawna, czego najlepszym dowodem była wizyta Żurka i to, co on powiedział dzisiaj na konferencji prasowej. Piąta kolumna działa, proszę państwa.
Proszę państwa, ja to pytanie chciałbym, żeby ono było dobrze zrozumiane. Proszę mi powiedzieć, co czują dziś wyborcy Platformy Obywatelskiej, bo oni się kiedyś Platformą nazywali, Koalicji Obywatelskiej, Koalicji Europejskiej, już jak zwał, tak zwał, samo nazewnictwo zostawiam. Ale co trzeba mieć w głowie, żeby dzisiaj być Tuskobotem? I co czują ci ludzie, którzy za Tuskoboty uchodzą? Kiedy słyszą jednego dnia Tuska i słyszą tego samego Tuska po południu. I słyszą tego samego Tuska jeszcze nie daj Bóg następnego dnia. Kiedy mamy trzy wypowiedzi i trzy różne konteksty, a właściwie inaczej, trzy różne znaczenia tego samego kontekstu, ale inne.
Konfabulant do kwadratu po prostu.
Kiedyś można by to było określić mianem pomroczności jasnej. A dziś?
No ale <laughs> panie redaktorze, przepraszam, bo w takim razie <laughs> się wyrwałam. Bo to jest proste. On stworzył najpierw na swój użytek, no nie chcę powiedzieć potwora, ale stworzył po prostu, prawda, z partii, która rządziła Polską, wykreował na użytek tych swoich, prawda, wyborców jakiś twór i sprawił swoimi PR-owskimi sztuczkami i takimi właśnie, takim łamaniem prawa, jak mamy do czynienia w wymiarze sprawiedliwości, że dostarczył im argumenty. Oni dali radę w to uwierzyć. Jak człowiek raz uwierzy w jakieś bzdury, to trudno mu się potem z tego wycofać, zwątpić, że to jest w ogóle nieprawdziwe, przyznać się do błędu i do złej oceny.
To jest po prostu no, tak skonstruowane, ale jeszcze jak jestem przy głosie, jedno zdanie chcę powiedzieć, nawiązując do tej praworządności, co to ją w Polsce naprawiali i jak urzędnicy Unii Europejskiej to wykorzystują. No choćby ostatni gorący temat, panie redaktorze, umowa Mercosur. Dlaczego tak trudno było stworzyć mniejszość blokującą? Już pomijając, że ja nie wierzę w to, że Donald Tusk naprawdę chciał ją tworzyć. No ale przyjmijmy, żeby nawet chciał, rzeczywiście to było trudne zadanie. Właśnie dlatego, że te inne państwa, obserwując relacje między urzędnikami unijnymi z Polską czy z Węgrami, dobrze wiedzą, że jak będą fikać, jak będą uczestniczyć w jakiejś mniejszości, blokować jakieś interesy istotne dla swojego państwa, to mogą być ukarani właśnie takimi rzeczami, że w poszukiwaniu praworządności w ich państwie na przykład skręci się środki unijne. No to już przećwiczono i oni przećwiczono to po to, żeby wszyscy inni w Unii Europejskiej sobie dobrze zapamiętali. No jak nie będziecie się poddawać tej agendzie, którą proponujemy, to wam też skręcimy, pozamykamy kurki z pieniędzmi. Po prostu, bo już raz to zrobiliśmy, więc można.
Proszę państwa, ale to w kontekście tego Mercosuru, który pani poseł przytacza, to jest tak. Włosi na tym zyskają.
No dobrze, no.
Włosi na tym nie stracą. Bo Włosi mają coś, co mogą eksportować.
No tak.
A my co mamy?
Znaczy, z Włochami jest tak, że ja bym proponował w tym momencie chwileczkę się zatrzymać i zapytać się sami z siebie, jaka korzyść i kto ma korzyść z tego, że Włochy są ponadnormatywnie zadłużone. I jak się zestawi tą wiedzę z tym, co się dzieje dzisiaj w Polsce, to proszę Państwa, nie ma przypadku w tym,
No Niemcy. No Niemcy.
Tak, idziemy drogą włoską.
że Polska jest zadłużana na potęgę po to, żeby w takich sytuacjach, jak się Włochy znalazły dziś, mimo że mają inny pogląd, jakiś geszefciarz przyjeżdża i powie: spróbuj tylko. Spróbuj tylko nie zagłosować za Mercosurem. I tak też było z Włochami. Dostali możliwość eksportowania samochodów swoich w jakimś tam zakresie. To nie będzie dominujący eksport dla całego eksportu Unii Europejskiej, bo tutaj Niemcy zagarną. Natomiast, proszę Państwa, krótko mówiąc, jeżeli na pasku Niemiec będziemy chodzili w postaci zadłużenia, czyli zadłużania się w EBC i w bankach światowych, to my nie będziemy mieli własnego języka i własnego zdania. Dzisiaj mamy Tuska, potem mamy mieć euro i zadłużenie, które nas powali na kolana, żebyśmy tymi parobkami Europy byli do końca świata i jeden dzień.
Dzisiejszy materiał pokazuje, jak bardzo spolaryzowana i napięta stała się debata publiczna, zarówno w Polsce, jak i na arenie międzynarodowej. Mocne słowa Cejrowskiego i Jakubiaka jednych oburzają, innych utwierdzają w przekonaniu, że ktoś wreszcie mówi prawdę bez ogródek. Jak zwykle, ostateczną ocenę zostawiamy wam. Jeśli uważasz, że takie rozmowy są potrzebne, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał i udostępnij ten film dalej, aby dotarł do jak największej liczby widzów. Do zobaczenia w kolejnym materiale.